Siemano, siemano, siemano. Wiem, że mogę to powtarzać milion razy. Nagrywam właśnie, jak widać, mam tutaj konto, no mojej mamy konto. O kurde, kurde. Nie, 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 Brawl Stars! Kurczę, ja jestem na... Jestem na...
Półeczka szesnaście. W jaką grę grasz?
No w Robloxa i ze mną dzisiaj jest Krystian, a czy Chris, a czy Adnitro, jejku, Adnitro, on, on się nazywa Adnitro na YouTubie, mogliście zobaczyć jego Hot sześćdziesiąt Challenge, ja go nominuję, no i Krystianę, a, znaczy Adnitro, jejku, no nie wiem, um, może zagrasz w Robloxa, bo ja teraz nagrywam i jestem na koncie mamy, nie? X D. Jestem na koncie mamy. No dobra, zagram sobie na przykład w to, co mama lubi grać. To to wiem. Ale ja nagrywam jakby coś. Dobra, nie, nie wierzę. Ja mogę zagrać. Ja mam tutaj. Ejku, nie, co? Jakiś głupi głos się włączył. Dobra, zagram. Tego lubię. Nie. Co, nie, co lubię i to. Dobra, no to będę coś... O nie! Dobra, jestem na mamy koncie, nie wiem dlaczego jestem... Znaczy, dlatego, bo chcę zobaczyć, jak moja mama gra. W ogóle ma tylko jednego przyjaciela, nawet mnie nie ma. Kurczę, dobra. Zjadę go z tego. Pum, i pum, i pum, i pum, i pum, i pum, i pum. Nie, nie, nie. Dobra, no.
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 Rozłączysz się?
Ale ja teraz nagrywam.
Ja się rozłączę.
Okej.
No dobra.
Okay. Dobra.
A.
Y, pa. Znaczy, jakby coś, to rozmawiałem z kolegą, znaczy z Adnitro, wiecie. Wiecie, kogo mówię. Dobra, nie. O nie! O nie, dobra, mordeczki. Dobra, y, dobra, dedłem.
Płetko. Ty płetko.
No, co? No co? No co? No dobra, pa. Rozłączę się.
A.
Pa. Dobra, rozłączyłem się z, z koksem, ale znaczy z typem, nie mieli mi się, ale ja sobie gram em, w Robloxa na moim małym koncie. Nie wiem. Nie wiem jak. Nie wiem, jak to się udało, ale jakoś, no nie wiem. Mama nie będzie zadowolona. O kurczę. Kiedy...
No dobra. Hmm. Ogólnie, no na pewno wezmę... Albo nie, wezmę bestię. Bestia zmienia się w fajne zwierzaczki. Kurczę. Nie wiem. Mamy konto w Robloxie, to nie jest zbytnio dobry pomysł na pociechę. A pół! Nie, Tiger Four. Dobra, tam, tutaj mnie nikt nie znajdzie. Praktycznie nikt. Tam są... Dobra, jest. <laughs> No dobra. A to, ten dole ktoś jest. A tu. Dobra, to... Byk, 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 nie, to jest Serla. <laughs> A nie oni... Zapomniałem, że oni nie dodają, jak spadają na dół. A fajnie by było, jakby dodali. No, dobra. Um, Tiger forma. Gorilla forma. Yeah. <laughs> Ojejku, jak, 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 jak. Bird form. Oczywiście. Lecę do typa. Hm. Nie. <laughs> Jak się zbagował. Coś tam znajdę, o. Jakaś mapka fajna. Nie wiem, nie, nie wiem, ja polubiłem tą gierkę, chociaż nie wiem, co to jest praktycznie, ale polubiłem to. No, mam konto. No nie spodziewam, no niczego nie... No nie powinienem się niczego spodziewać. Niczego ekstremalnego spodziewać. No, sobie jest. No. I tyle. Ojejku, jaką fajny goryl jak skacze. A, tak. Czemu? Ojejku. O nie, to jest, to jest ten cyborg. Ja, ja cyborgiem nigdy nie grałem, więc nie wiem, czy on jest fajny. Uda, uda mi się? Uda mi się tam wyjść?
Można! <laughs> X D, dobra, to ja jestem. Ja tutaj sobie jestem, a tamci niech się nudzą. Jaki nie działa. Nie! Ła. No kurczę, słabo, słabo trochę. Ktoś sobie napisał I don't, I don't, please. Nie wiem, czy to do mnie, czy nie, ale czemu mama ma takiego skina, nie wiem. A, ja jej ustawiałem. Kurczę! Czemu ja nie pamiętam, że to ja jej takiego ustawiałem? Nie można tego normalnie wejść. To było dziwne. Teraz Cyborg, bo nigdy nim nie grałem. Serio. Wow. Dobra, nie. No nie, nie, nie. Nie wierzę. Co się dzieje? To jest tak zbagowane. Nie no. Bo po prostu dedu. I bum. Widzicie? Od razu. Od razu im lepiej. Lepiej. Inac, inac. Inac, inac. Ja... Nie. Ojejku. To jest dobre. Sonic Cannon. He.
Hmm. Nie, tam, tam sobie tam się chronią. Ja tutaj długo podjeżdżam tych wszystkich nubów. O, terra. Nie. Au! Au, okej, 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 nie. Cyborg jest słaby. Nie. Chcę być tym drugim Robinem. I mogę. Ła! Nie, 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 nawet, nawet. Och. Kurczę. Kurczę, no dobra. No dobra, troszkę... Troszkę mnie nawkurzali. Ale to minie, to minie, mordeczki. To minie. On to co robił? A, a to, to, to jest nubskie. To jest pro. To jest prosa. To, to jest atak prosa. Aha, czyli on też. Ła! No dobra, bestią. Bestyjka. Nie, nie Robin. A. A. Tak, pałeczka, oczywiście. Jest Robin. Dobra, pum i pum i pum i pum i pum i pum. <laughs> Jakie to jest dobre. Trochę musimy tak, o pyk. Ojejku, nie, nie, nie. To jest trochę taka walka, nie? To jest walka typowa. O jest. Ojejku, to ta arena B pszczoły. Ojeju. E, to, to jest dobra arenka. Dobra, jeszcze nigdy na niej nie byłem, ale spoko jest. O nie! Goryl. Dobra. Dobra. Gorylek. Goryl. No i tak się przede mną nie ukryjesz, mordo. Pozdro, pozdro. Pozdro, mordeczko, myryry, kątnek. Jestem na koncie mamy, to dlatego dziewczyny nie... O, kurczę. No dobra, ja wezmę tego innego Robina. Ten inny jest lepszy. Inaczej, inaczej. Aquamerer. Dobra, pum, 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 pum. Jest, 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 dobra. Nie, nie.
Uuu, nie. Nie, nie róbcie mi tego. Nie róbcie mi tego, głupi, znaczy gracze, bo nie są głupcy, bo niektórzy z nich to nie powinni być głupcy, bo niektórzy z nich to są moi widzowie. Co? Co to ma być? A to były jakieś portale, nie? Pierwszy raz w ogóle. A zaraz metujący to... A to są młodzi tytani, no tak. A co? Dobra. Wiem, że mało z tym zdziałam. Dobra, to są bambiki. Ci ludzie to są bambiki. Ła! A te kaktusy coś biło? Biją? Czekaj. Nie, te kaktusy. To w ogóle taka symulacja kaktusa, to nie są kaktusy. Dobra, zmienię grę. Tak, ta gra już za bardzo zanudza. Dobra, w co tam jeszcze mama dobrego gra? W ogóle ja moje konto straciłem i teraz takie nubskie. Wiecie, coś takiego, no, wiem, że troszkę długo. W, w Hide and Seek ona gra? E, myślałem, że on nie gra w Hide and Seek. Ale w Hide and Seek to możemy pograć. Znam tą grę, ale tak mnie korci, żeby zagrać na mamie koncie w Hide and Seek. Ciekawe, co ona ma. Team siedem. Hide and Seek S T. Ja coś czuję, że ona jeszcze nigdy w to nie grała. Aha, dobra. No nie. A może jednak nie. Dopiero to się runda zaczęła Hide and Seek. Toilet Obby. Tą grę... W tą grę nie grałem, ale mam nadzieję, że to nie zwykłe oszustwo, tylko to prawdziwa, fajna gierka. Nie. To przeróbka. Myślę... Nie. To jest głupie Toilet Obby, no. Jimbo Doktor Mad City? Jak to? Przecież to nie... Nie wiem, czy to ma... Czy nie. Ej, to jest prawdziwy real life. Nie, to nie jest prawdziwy real life.
To jest proste. Co? I tam był samochód jakiś. No o co w tym chodzi? Mad City? A, to jest jakiś parkour Mad City. Przecież... Aha. Wow. I to jakieś kolorki? Nie, to jest nudne. Ale sprawdzimy. A w to gra czy nie? Nie wiem, czy w to mama gra, ale... O! Aha, okej. Czy to jest do przejścia człowieka? Wolę nie ryzykować. To hajs? Jeżeli hajs, to ja nie chcę po nim chodzić, tylko ja chcę go mieć. Niebieskie. Tak. Um, dobra. I co? Aha! Okej, wrobili mnie. Wrobili mnie normalnie. To już. Ja nie znam angielskiego, ja nie znam angielskiego. Dobra, niebieskie wybrałem. Co się to zmienia? Co się to zmienia? Chyba nie. No, nic to chyba nie zmienia. No, mordeczki, powiedzcie, czy to coś zmienia. Czy... A właśnie wybrałem coś na... No nie wiem, ja lubię niebieski, ale... No, wiecie... Nie, nie wiem, co ja mam powiedzieć teraz. V I P? Jakiś V I P? Nie. Nie chcę niczego kupować. Aha, okej. Okej. Ech. Ej, okej, dobra.
E, e, mordeczki. No, chciałem dołączyć do klubu Farella, J J K, Joysticka, ale cały widać jest pełny. sto na sto członków. Hmm, dwa tysiące pucharów i no teraz dołączyłem i jestem członkiem w klubie Bułeczki. No. Na szczęście zaawansowałem na tego, na dowódcę e, konto, e, moje drugie, moje słabsze konto. Okej. Ja muszę pływać? Nudne. Ja nie chcę pływać. O dobra. Ojej. Ja nie wiem, czy ja w dobrą stronę płynę. Nie no, w tą stronę to dobrą płynę, ale... No, nie jest to najlepsze te... Ja w Robloxa dawno nie grałem, wiecie. Znaczy, ogarniam wszystko, tak? Ogarniam, ale... No... No, niestety... Pff, dawno nie grałem w Robloxa, no i już się kończy, na szczęście. Dobra, o. No. Jeżeli chcecie, żebyśmy, żebym był w jakimś tajmie na YouTubie, to zostawcie pod tym filmem dwa lajki, naprawdę. To będzie tak działać. Zrobimy coś takiego? Umowa, dwa lajki i będę. I zrobię ekipę. Frika. A, to jest takie auto. To jest takie nubskie auto. Okej. Takie darmowe. Co darmo to bierę mordy. Wiadomo. To trochę baguje, prawda? Już siedemnasta? Nie. No nie. Coś mnie zbagowało. Tak, tyłem będę jechał. Tyłem, tyłem. To baguje. To coś baguje. Wow! Jak szybko biegam.
Tak już. Autko akurat ułożyć? Nie, tutaj nie da się <laughs> wyskoczyć. Jak tak? Nie. Aha! Dało się! Dało się. Ho, ho. O, jestem. Okej. Okay. Gold helikopter. Helikopter. Fly gold a helikopter. No dobra. No to teraz to. O nic. O, to baguje. Jak baguje, to nie wiecie, że to dość mocno baguje. Teraz no. Nie, o. Do. Dobra, teraz idziemy, idziemy. Idziemy. Pięć lat jedziemy. Super ekstremalna szybkość. Prędkość. Jakiego świat nie, jaki świat nie widział. To jest prędkość maksymalna na całym świecie. Nikt nie był szybszy. Nawet Sonic nie był szybszy od tego. O, o co to? Dlaczego to było coś niewidzialne przejście? Aha, super. Śmigam jak torpeda. O. Aha, to się samochodami jechało chyba. Tak? To się jeszcze z samochodami też jechało? No nie, będę trochę wolniej. Znaczy nie wiem. Play for piętnaście minut for admin piętnaście minut power. Dobra. To co tutaj jest w tej grze? To, to jest niesamowite. To jest niesamowite. Ile to jest było budowania tej całej mapy do, dla, dla tych, dla po prostu zwykłych graczy. No to, to jest poświęcenie całkowite. Ale to jest gra, to jest gra, więc poświęcenie doceniam całkowicie, doceniam poświęcenie. I no, no dwie łapki i zakładam ekipę. Dwie łapki i zakładam ekipę, już to mówiłem. Więc proszę, proszę, zostawcie dwie łapki.
To ja zbiorę moich przyjaciół i i oni będą nagrywać na YouTubie i będzie taka ekipka graczy. I to, to będzie pięć lat tutaj się działo. Znaczy, się działo, działo się. To będzie działo. No, to jest takie jakby Mario. Ile, ile jeszcze tego musi być? Nie. Nie doceniam tego. Cofam to, co mówię, to jest tak wkurzające. I nie wspomnę o poświęceniu, za co bardzo dziękuję, ale ta mapka staje się coraz mniejsza. I jeszcze trzy min... O. O, już się kończy. Nie, to jest max. Wow! Jakiego nazwa jest Rainbow Items. Sobie kupię ten miecz, ale no nie chce mi się kupować. Aha, ekstra. Co? Jak to? Można płynąć w lawie? Nie, to jest tak niedopracowana gra. Nie. Jeszcze nie gram. Jeszcze nie gram. Bardzo dziękuję za oglądanie, ale ja mnie już to wkurza. Pa.